Cześć widzowie, ostatnio był u mnie film z Oceanu S M P i tutaj y, dużo os- pisał mi, pisał mi ktoś, że zmieniono tryb na, gry, na, na tryb gry przetrwania i to kompletnie nie chodzi o to, że ja miałem kreatywa, tylko chodzi o to, że chciałem zrobić takie ujęcie, że jestem na obserwatorze, na trybie gry obserwator i chciałem zrobić takie ujęcie, ale zrezygnowałem z tego, dlatego zmieniłem tryb na przetrwanie i po prostu zacząłem nagrywanie normalnie, więc nie zmieniłem na żadnego kreatywa, to jest taki film wyjaśniający. E, Film zrobiłem prywatny na ten czas i teraz już, za-, i teraz już będzie publiczny, jak wam to wyjaśniłem, więc naprawdę obejrzcie ten film i e, jakby, no nie wiem, no. To ja nie zmieniałem żadne, na żadnego game moda, tylko chciałem zrobić ujęcie z obserwatora, ale tego nie zrobiłem, więc z-, zmieniłem na przetrwanie i zacząłem normalnie. Dlatego już teraz o tym wiecie i no do zobaczenia.